Zaloguj się dzisiaj, te pierwsze hasło jest takie. Myślę, że wszyscy wczoraj się zalogowali i pewnie są razem tutaj z nami.
Wszystkim serdecznie dziękuję za obecność. Dziękuję bardzo za włączenie się w przygotowania.
Cieszmy się, bawmy, wspominajmy, ale też twórzmy nowe wspomnienia. Wszystkiego dobrego. Bawmy się.
Kiedy instytucja rodziny upadała gdzieś pod koniec lat 80., nawet zainteresowała się tym Organizacja Narodów Zjednoczonych. I powstała taka rezolucja o utworzeniu Dnia Rodziny w 1993 roku.
Dziś w sposób szczególny musimy zwracać uwagę na te prawdziwe międzyludzkie relacje, a nie na te wirtualne. Tego typu wydarzenia właśnie temu służą. Fantastyczna pogoda. Ja gratuluję przede wszystkim organizacji tego wydarzenia, wszystkim, którzy do tego się przyczynili. Wielkie brawa dla Koła Gospodyń Wiejskich, dla Ochotniczej Straży Pożarnej. Specjalny pokaz dzisiaj dla Państwa, bo tutaj w Gałdowie Ochotnicza Straż Pożarna dba o bezpieczeństwo mieszkańców, zarówno Gałdowa, jak i całej gminy Iława.
Szanowni Państwo, padło tutaj już wiele słów skierowanych do mieszkańców, ale ja chciałabym powiedzieć w ten sposób. Uczestnicząc w wielu wydarzeniach gminy Iława od wielu, wielu lat, jako była mieszkanka też tej gminy, powiem z czystym sumieniem. Gmina Iława to ten samorząd to jest jedna wielka rodzina. Państwo uczestniczycie, wzajemnie sobie pomagacie we wszystkich przedsięwzięciach, współpracujecie i to jest ogromnie cenne.
Usiądź, mamo, przy mnie blisko i posłuchaj tych słów. Ty z pewnością wiesz to wszystko, jednak powiem to znów. Kocham cię i ja może też. I nie pytaj mnie, dlaczego tak jest. Ty jesteś mą mamą, wspaniałą, kochaną, jedyną na zawsze i kochasz mnie też.
Dzisiaj, mamo, upominków całą masę. Oproszony wyobraźnią, by się do niej przenieść czasem. Dzięki ci, że co dzień rano znajdziesz dla mnie miłe słowo. Kocham cię, najmocniej kochana, że po prostu jesteś obok.
Goodbye.
Once I wouldn't say it, would I?
Once you wouldn't.
Well, goodbye.
This time you did.